Na stawy kolagen czy glukozamina? Wielu zadaje sobie pytania, czy kolagen na stawy jest e, skuteczny. Przecież na rynku znajduje się wiele preparatów i składników wspomagających ruchomość stawów i e, niwelujących ich e, bolesność. Należy do nich między innymi e, siarczan glukozaminy. Synteza glukozaminy w organizmie również spada wraz e, z upływem lat. Jest to bardzo ważny składnik zapewniający prawidłową funkcjonalność stawów. Glukozamina działa antyoksydacyjnie i przeciwzapalnie, a ponadto stymuluje syntezę kolagenu i zabezpiecza tkanki przed włóknieniem. Jej suplementacja zaleca się szczególnie w chorobie zwyrodnieniowej stawów. Niemniej jednak, jak pokazują badania, to stosowany regularnie przez trzy miesiące hydrolizowany kolagen na stawy w porównaniu z glukozaminą spowodował zmniejszenie bólów, poprawę mobilności stawów u chorych z chorobą zwyrodnieniową. Dobrze również, gdy preparat na stawy zawiera oba te składniki, ponieważ przyjmowane razem zwiększają one swoją skuteczność. O tym, jakie te, te preparaty, proszę pisać w prywatnych wiadomościach.